Elo, elo 3210 na liczne zapytania, jak otworzyć Coca-Colę przy pomocy łańcucha, bo nie mamy akurat otwieracza, a zawsze łańcuch motocyklowy się znajduje w domu, to bierzemy i tak otwieramy. Nie zawsze się udaje za pierwszym razem. Nieraz za drugim się nie udaje. Zawsze możemy sobie pomóc innym otwieraczem, ale łańcuchem też się da otworzyć. Oczywiście zaraz Wam to pokażę. I już prawie mamy otwarte, ale jeszcze nie. To jeszcze chwilę potrwa. Pamiętajcie, że poradnik jest <laughs> profesjonalny. I dlatego się tak nam wszystko udaje. I już prawie poszło, ale jeszcze nie. To jeszcze robimy tutaj taką próbę. Jeżeli ktoś ma lepszą metodę, to proszę. O, jeszcze się nie udało. Do 10 <laughs> minut się otwiera taką Coca-Colę. Zawsze można jeszcze tak łańcuch nakręcić. O. Tam mam też jak otworzyć puszkę. I jest otwarte, widzicie, udało się, niesamowite. No to trzeba też do tego trochę wprawy, po czym możemy już może następować picie z Elo Elo 3210, jak otworzyć właśnie Coca-Colę lub Pepsi. Przy Pepsi jest trochę inna metoda. Siema!